Taki oto karasek. 46 cm. Mistrz świata. Zaczynamy właśnie dwudniową zasiadkę na konióweczce. Będziemy się starali złowić jakieś karpie, amury. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jest godzina 16. Mam nadzieję, że coś nam dzisiaj wejdzie. Będę testował dzisiaj swoje kulki, które wytwarzałem przez ostatnie dni. Kulki troszeczkę na słodko, natomiast można powiedzieć, że to jest takie połączenie śmierdziucha ze słodkim. Kulki o smaku krewetki. Spora ich ilość poszła już do wody. No i zobaczymy, jakie będą to efekty. Dzisiaj bez żadnej sypkiej zanęty. Mam jedynie około kilograma kukurydzy gotowanej wcześniej w szybkowarze. No i co? Jak tylko coś wpadnie, to Wam pokażę. Zapraszam do oglądania. No i życzcie mi powodzenia. Trzymajcie się.
Właśnie na tym miejscu przez ostatnie 3 dni koledzy złowili amury w przedziale między 7 a 9 kilo na kukurydzkę. Ja tutaj przygotowałem się raczej na łowienie, na kuleczki o smaku krewetki, o smaku kałamarnicy, no ale szybko życie zweryfikowało temat. No i praktycznie jedyne odjazdy, jakie miałem, no to była kukurydza na włosie, 3-4 sztuki. Panie operatorze, może pan przytrzymać parasol? Dziękuję. Także naprawdę jestem dobrej myśli. Mam nadzieję, że uda się jakiegoś fajnego amura czy karpia wyciągnąć. Jak widzicie, widoki naprawdę przepiękne. Czego chcieć więcej? Niczego. Ja czuję się całkowicie spełniony.
Ja sama zrobiłam taką fasolkę.
Miałem teraz dosyć fajny odjazd. No ale niestety przestało odjeżdżać.
Nie odjechało.
Moja najkochańsza kobieta się ze mnie śmieje. Cała noc przed nami, cały jutrzejszy dzień. Mam nadzieję, że coś złowimy.
Zaczęły się brania po całej nocy. Zobacz, jaki piękny karaś. Całej nocy karasek. I trzy kukurydze. Trzy oto takie kukurydzki maczane w dipie krewetkowym na włosie. I do wody. Naprawdę mam wyłącz silnik. Masakra, co się zaczęło dziać. Nic dużego, ale jest ryba. Oś? A może coś jest ładniejszego. Ładny karaś. Sakra, jaki duży. Ładny.
Nie wiem, czy to jest karaś, czy karp. To jest chyba Japonia. Takiego to już, kurde, dawno nie złowiłem. Wiesz, że to jest karaś srebrzysty? No. Wiesz, po czym poznaję? Że nie ma wąsów. Taki oto karasek. Dobre 2 kilo przynajmniej. 46 centymetrów. 46 centymetrów karaś. Weszły karasie. Wcześniej był mniejszy. Teraz ten. Dobra, wpuścimy chłopaczka. Mega, takie to łowiłem w dzieciństwie. Ostatni raz. Tej wielkości karasie. Mistrz świata. Dobra, uciekaj. Kończymy dwudniową zasiadkę. Mój operator mnie rozśmiesza niestety, także może niezbyt składnie to wyjść. Natomiast wracając do tematu, kończymy dwudniową zasiadkę. Cała noc z lekkimi pipsami. Coś tam się działo ogólnie, natomiast nie były to jakieś takie mocne odjazdy, coś tam pociągnęło, coś tam szarpnęło.
Natomiast dzisiaj koło godziny 8 trafiłem naprawdę na fajne żerowanie ryb. Dosłownie pół godziny to trwało. Złowiłem dwa karasie srebrzyste, w tym jeden na złoty medal. Karaś miał 46 cm albo 48. Jeszcze jak przejrzę materiał, to dokładnie to sprecyzuję w tytule filmu. Natomiast ważył 2 kg i 60 deko. Z tego co się orientuję, jest to karaś na złoty medal. Także naprawdę jestem z siebie dumny. Co prawda karpi amurów nie było, to na co się nastawiałem głównie. Ostatni raz takie karasie łowiłem w wieku 15 lat, czyli jakieś dobre 15, 16, 17 lat temu. Na tym jeziorze jeszcze nie dało mi się takiego karasia złowić. Były mniejsze sztuki. Jestem dobrej myśli, pełny nadziei na przyszłe wyprawy. Mam nadzieję, że uda się jakiegoś fajnego amura czy karpia wyciągnąć, ale ten karaś dzisiaj po prostu rozwalił temat, rozwalił system i jestem po prostu mega, mega, mega szczęśliwy. Jeżeli podobał się Wam filmik, zapraszam do łapkowania albo minusowania, to już zależy od Was. Oczywiście zapraszam do subskrypcji. Tym optymistycznym akcentem kończę. Trzymajcie się wszyscy, elo. Operator kamery jak zwykle dostał lekkiego pier.